Witajcie ponownie. Dzisiaj tradycyjnie kruche ciasto, ale nie tak do końca. Pyszne, z wiśniami. Możecie użyć również innych owoców. To już zależy od Was i od tego, co akurat macie w ogrodzie. Ale będzie na pewno pysznie i prosto. Zapraszam na przepis. Zaczynamy od przygotowania kruchego ciasta. Mam tutaj w misce robota trzysta gramów mąki pszennej tortowej. Dodam sobie sto gramów mąki ziemniaczanej, trzy żółtka, sto gramów cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, płaskie i dwieście pięćdziesiąt gramów masła zimnego. Ja już sobie go pokroiłam. I wyrabiamy gładkie ciasto. Ciasto zagniecione. Musimy teraz podzielić je na pół. Jedną część zawijamy w folię od razu, a do drugiej części dodajemy czterdzieści gramów płatków migdałowych. Ja mam takie już je troszkę rozkruszone, jeszcze w dłoniach je troszkę bardziej pokruszę, żeby nie były za duże kawałki. Ale mielonych też nie chcę, chcę czuć, jak później sobie trochę chrupią. I zagniatamy z migdałami drugą połówkę. I gotowe. To ciasto również zawijamy w folię spożywczą. I obie części ciasta schładzamy w lodówce przez około pół godziny. Mam przygotowane wiśnie do ciasta. Mam tu około kilo dwadzieścia wiśni wydrelowanych już. Połączyłam je z około pięcioma łyżkami cukru. Zamieszałam i odstawiłam na kilka minut. Niech sobie leżą na sitku. I teraz te ciasto. Ciasto, pierwszą część, pierwszą kulę, tą bez migdałów, wyjęłam z lodówki. Mam blaszkę o wymiarach trzydzieści pięć na dwadzieścia pięć centymetrów. Moja jest z rantem zdejmowanym, co trochę ułatwia mi sprawę, jeśli chodzi o wałkowanie. Ale oczywiście w normalnej też możecie zrobić. Musimy rozwałkować nasze ciasto tak, żeby pokryło spód całej blaszki.
Dobrze jest sobie zamoczyć wałeczek w mące. Wtedy nie będzie się lepić. Jeszcze tylko dłońmi dociągnę po brzegach. Do wiśni dosypujemy jeden budyń śmietankowy. Mieszamy je.
Teraz wiśnie możemy wyłożyć na nasze kruche ciasto. Jak widzicie, cały czas trzymam je na sitku, żeby na ciasto wykładać je bez soku.
Na wierzch wyłożymy drugą kulkę naszego ciasta, tym razem już z migdałami. Rozkruszę sobie na drobne kawałeczki na całą powierzchnię. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni i będziemy piekli około czterdzieści pięć minut.
I gotowe. Co za zapach. Jeszcze tylko cukier puder, jak odrobinę przestygnie i można kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to dajcie łapkę w górę. Próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie, czy Wam smakowało. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!